Witajcie w nowym odcinku. Dzisiaj siedzimy w Peugeotie 206. Świątecznie, nie świątecznie. Miało być coś grubszego, ale to na to jeszcze chwilę poczekacie. Pokażę wam na koniec zapowiedź, co będzie czymś grubszym, na co poczekacie, bo jeszcze się to auto robi, żeby pokazać wam też trochę fajniejsze samochody. Dzisiaj mamy Peugeota 206 1.6 i myślę, że to, co zobaczycie zaraz, to jest dość zaskakujące, więc oglądajcie. Dobra, wyjątkowo wam powiem, zaczynamy od jazdy tym samochodem. A dlaczego? Bo nim się tak dobrze jeździ. Bo to, jak ten samochód jeździ, to jest po prostu niebywałe. Mydełko fa trzeba porobić, troszkę wspomaganie działa. Pali nam się co od airbagu. No ale trudno, auto jest za grosze, więc... Ale silnik 1.6 w tym samochodzie, wam powiem, robi taką robotę. Nie wiem, jak tam mój kamerzysta widać w ogóle ten licznik w miarę, bo to będzie najciekawsze, jak tutaj wyjedziemy zaraz
Wszystko słabo.
na przejażdżkę. To ja zaraz, jak tu wyjedziemy.
Z przodu może bardziej, znaczy wtedy.
Zaraz. Ale to, jak to auto się zbiera do setki z tym silnikiem, to jest naprawdę rewelacja. Tak to co? Jak widzicie, Peugeot 1.6 w wersji takiej pół GTI, bo silnik taki prawie jak w GTI, ale fotele ma już takie tutaj półkubełkowe też. Siedzi się tutaj naprawdę spoko, wygodnie, fajnie. Ale teraz wam pokażę, jakie to jest cicho, ciemne auto do jazdy spod świateł. Dasz ale troszkę bliżej tego licznika, żeby było widać. Widać go?
Mhm.
No to zaraz zobaczycie, co to robi. Szkoda, że nie ma żadnego klienta. Oczywiście jesteśmy poza obszarem zabudowanym, więc prędkość dopuszczana na drodze dwujezdniowej to jest 100 km na godzinę, więc do 100 możemy się legalnie rozpędzić. No. O, jest! <laughs> Pan Mercedes Sprinter, czy tam coś w tym stylu, więc o dobra, damy mu fory, czy nie? Ale zrobimy taki łagodny start i patrzcie, co się teraz stanie z tym samochodem. Na dwójce mamy 110, chwila, moment. Nie wiem, tam będziecie widzieć po sekundach, ile to trwało, ale przyspieszenie jest niewiarygodne jak na takie małe gówienko. Naprawdę dobrze, przy dość dużym komforcie jazdy, bo jadąc teraz 100 km, 98 km na godzinę, 95, to tu jest cisza, spokój.
Francuzi jednak takie samochodziki umieją robić, stąd też bardzo wiele tych aut jest wykorzystywanych do KJS-ów, bo to jest bardzo fajne trakcyjnie auto i bardzo fajnie się prowadzi, bardzo fajnie się zachowuje. Tutaj wystarczy naprawdę trochę pogrzebać przy zawieszeniu, wybebeszyć, wstawić jakąś klateczkę i naprawdę to robi robotę. Teraz spróbujemy wystartować trochę żwawiej, tylko że jest ślisko i może to się skończyć po prostu utratą trakcji w tym momencie. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Paliwa mamy mało, ale to nie, że nas nie stać, tylko po prostu, żeby nie ważyło za dużo. Bo nie może za dużo ważyć. O, widzicie, i już jest, trakcji już nie ma, jeszcze się na... Tak, o. O, jakaś Vectra chce się z nami ścigać i ma Lexusy!
Aż się wyłączyło.
Zobacz, ona ma Lexusy, chłopie!
Aż się wyłączyło, chłopie. <laughs> Jak trakcję straciłeś i wolno. Wyłączył się. Nie wiem, czy nagrywa, czy nie.
Pokaż. A nie, no pokaż. Nie, no cały czas się nagrywa. Także dobrze, to już możesz pomniejszyć, bo tak cały czas widzę na ten licznik nagrywałeś. Elastyczność na czwartym biegu jest naprawdę, nie no, zadziwiające jest tak, jak ten samochód jeździ i przyspiesza, ale nie będziemy takich prędkości rozwijać. Wystarczy. Zaraz wam go jeszcze pokażę z zewnątrz. Lepiej, dokładniej, ale z zewnątrz jak z zewnątrz, zwykły PEUGEOT. Nic. Ale naprawdę robi robotę. Jak na takie autko, to naprawdę jest... Nie ma trakcji. Sportowa. Nie, ja się zakochałem, powiem wam. Jak ktoś ma wolne 3000, to samochód jest do sprzedania.
Gratis.
Gałka gratis. Można, jak was ktoś zdenerwuje, po prostu to się wyciąga tą gałkę i można sobie albo się odstresować podrzucając tą gałką, albo na przykład w woli upływu jakiejś tam emocji można sobie porzucać do puszek na przykład.
Eskę mi przypomina ta gałka. Pamiętasz?
No gałka jest taka prawie jak Momo, nie?
Taka była kiedyś.
Takie to by miało wyglądać jak Momo.
Ale pamiętasz, ja miałem taką w SC.
A to jest taka made in...
Japan, jo.
O, tu się odkręca, tu pewnie są, tu wiecie, to jest taka grubsza, nie, diod nie ma, to już nie jest wersja z diodami, albo te diody, nie, to są śrubki, nie ma diod.
Diody są tam pewnie jeszcze.
Ale to widzicie, to jest takie... Można sobie na światło, wiecie, stojąc, pobawić się Gałką. Trzeba uważać przy nerwowym rzucaniu dwójki, bo <laughs> można sobie w czoło puknąć i będzie wtedy tak... O, dobra. Dobra, to robimy tak. Bo jest bardziej sucho, to teraz już bardziej złapał. Nie, no to jest zadziwiające, jak ten samochód jeździ, naprawdę. Dobra. Styka.
Kończymy.
A z zewnątrz jak z zewnątrz. Typowy PEUGEOT 206, jak widzicie. Nic nadzwyczajnego. Zwykły srebrny, chociaż stan jest taki w miarę nawet przyzwoity, wam powiem, tego samochodu. Jakoś to wygląda. Francuski design. Srebrny kolor, widać, że każda część trochę w innym kolorze. Jeszcze błotnik do polakierowania, bo w podkładzie. Ale jak widzieliście, jazda tym samochodem rekompensuje jego cały wygląd, bo tutaj nie ma się za dużo nad czym pochylać przy tym samochodzie. O, ładnie się zagrzał. Trzeba go zgasić, bo nie można tak długo przecież trzymać samochodu odpalonego, tak jest nieładnie. Nie możemy tak robić. Także co? Tyle jeżeli chodzi o ten odcinek. Widzimy się w następnym. A wiem, no tak chcieliście wiedzieć, co z samochodem dla widzów. Jeszcze w tym tygodniu na pewno zobaczycie. Trochę was jeszcze podtrzymam w niepewności. A ja wam życzę wesołej resztki świąt, bo to już połowa świąt, więc wesołych świąt. Trzymajcie się i do zobaczenia jeszcze w tym tygodniu z upragnionym waszym autem dla widzów i też z rozwiązaniem konkursu z poprzedniego filmu. Jak ktoś jeszcze nie widział, nie wie, o co chodzi w konkursie, to zapraszam do poprzedniego filmu. Linka wam gdzieś tutaj podrzucę. O, brak listewki jeszcze. Linka wam podrzucę do filmu poprzedniego, żebyście widzieli, żebyście jeszcze mogli, zdążyli wziąć udział w konkursie, bo konkurs jest jeszcze do jutra. No i tyle, tak? O, jeszcze środeczek, żebyście widzieli, jak to wygląda. Zabieram gałkę. Ciekawe, czy się zorientuje właściciel. Ha. To co? Trzymaj.